Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w pierwszym odcinku Wszystko w jednym kolorze, edycja połyskowa. Dzisiaj będziemy robić zielone połyski. To będzie seria, że można używać innych kolorów, dopóki ja tylko maluję tym połyskiem, co wybrałam, i klejem, niczym innym. I dzisiaj będziemy robić zielone. I mogę naklejać też różne rzeczy, dopóki tylko maluję połyskiem. To mi da trochę wyzwania dla odcinku i teraz czas zrobić koszyk jabłuszek dla lalek. Ale najpierw dokleję jabłuszka do guzika. Koraliki to będą. I jeszcze użyję tego, żeby trzymać w czasie wysychania. I teraz czas przyklejać koraliki, żeby zrobić te jabłuszka. O tak. I jeszcze tutaj wciśniemy jedno zielone jabłuszko, bo właśnie pasuje to na właśnie odcinek z zielonym połyskiem. I jeszcze ten kawałek materiału po to, żeby zrobić z tego koszyczek na zielone jabłuszka dla lalek.
O tak i jeszcze jedno. Dodane i teraz czas to wkleić. I czas wkleić jabłuszka, zanim będziemy malować na ten połysk zielony. I doklejone. Teraz trzeba jeszcze kokardkę na dekorację tego koszyczka pełnego jabłuszek i dokleimy tutaj. I jeszcze trzeba koralika na dekorację kokardki. Zanim się doda połysku później. O tak i niech to wyschnie. Wyschło. Czas teraz namalować połysk, bo ja robię coś dla większych lalek, co będzie takie zielone połyskowe. I dlatego ja używam dekturki z tym pudełkiem po butach, po to, żeby na nim mieszać klej z pigmentem połyskowym, czyli ja najpierw pomieszam ten pigment z tym klejem. O nie, prawie się kończy, ale to nic. Mam więcej i poza tym pójdzie to do odcinków po skończeniu później. Po tym odcinku właśnie do kolejnych miętowych pigmentów.
Po prostu zużyjmy tą resztkę tego, co mam. I mam świeże opakowanie tego pigmentu połyskowego, czyli dlatego pomieszam to z klejem i użyję. I malujemy całą rzecz w tej mieszance. O tak. I potem jak to pomalowane, to niech to wyschnie. Wyschło i gotowe. I to tak wyszło. I wszyscy, co myślicie o koszyczku zielonych jabłuszek? Proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!